Cześć, hejka wszystkim, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmikiem. Przed moją wakacyjną przerwą stwierdziłam, że przygotuję jeszcze jeden filmik, abyście mieli co oglądać i tym razem będą to moi ulubieńcy z przeróżnych kategorii, zarówno kosmetycznych, żywieniowych, a także coś z mody. I oczywiście, jeżeli filmik przypadnie Wam do gustu, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i oczywiście subskrybujcie mój kanał, bo ostatnio moja publiczność niezbyt rośnie, a byłoby mi bardzo miło, gdyby jednak przybyło mi tutaj widzów. I chciałabym również ustosunkować się do tego, co do mnie piszecie, a mianowicie, że filmiki są średniej jakości, że powinnam kupić lepszą kamerę, ale niestety nie będę inwestowała żadnych kapitałów jak na razie w mój kanał, bo po pierwsze efekty są niezbyt zadowalające, a po drugie YouTube nie przynosi mi żadnych dochodów. Ktoś ostatnio zarzucił mi, że ja nagrywam tylko i wyłącznie dla pieniędzy, ale ja się pytam, dla których pieniędzy? Ja jeszcze w ogóle ich nie widziałam. Zaczynam od kategorii kosmetycznej. Pierwszym kosmetykiem, który mnie ostatnio zachwycił, jest żel pod prysznic z Avonu z edycji limitowanej California Glow. Jest naprawdę świetny. Jeśli marzycie o prysznicu pełnym świeżości, to jak najbardziej on się sprawdzi i spełni Wasze oczekiwania. Jeśli chodzi o zapach, jest mega świeży, owocowy i taki letni w klimacie wakacyjnym. Ten żel pod prysznic jest łagodny i nie wysusza skóry. A jeśli chodzi o zapach, to jak wcześniej wspomniałam, jest po prostu niesamowity. Różowy grapefruit, a także kwiat frangipani. Po prostu świetny, jak dla mnie hit. Każdy z Was, kto mnie uważnie ogląda, doskonale wie o tym, że uwielbiam maseczki w płachcie. I to się w ogóle nie zmieniło. Wzięłam przykład z Koreanek i pielęgnuję swoją urodę właśnie w ten sposób. Jeśli chodzi o maseczki w płachcie, są o wiele lepsze niż te zwykłe kremowe. Chciałabym Wam polecić maseczkę, którą ostatnio odkryłam. Jest to Icing Sweet Bar. Wygląda świetnie, jak to zawsze w koreańskich kosmetykach. Opakowanie jest genialne, przez duże G. <laughs> Jeśli chodzi o to, wygląda tak jak lód na patyku. Jest to nawilżająca maska w płachcie o zapachu arbuza, bardzo soczysta maseczka i świetnie pachnie. Jeśli chodzi o działanie, naprawdę super nawilża i jest bardzo głęboko nasączona esencją. Jest to maseczka na bazie wody morskiej, a także arbuza. Nawadnia, doskonale nawilża, a także koi podrażnienia. Jak dla mnie ona zasługuje na łapkę w górę. <laughs> Moi kochani, jak już jesteśmy przy kosmetykach azjatyckich, to chciałabym Wam również polecić krystaliczną maskę kolagenową pod oczy z Pilaten. Te płatki pod oczy są naprawdę bardzo dobre, używałam ich wiele razy i myślę, że są warte uwagi. Usuwają worki pod oczami, poprawiają wygląd skóry wokół oczu, nawilżają, a także spłycają zmarszczki. Jeśli chodzi o skład, zawierają puder perłowy, sok z aloesu, a także olejek z japońskiej róży. Jeśli chcecie poprawić wygląd skóry wokół oczu, to myślę, że one sprawdzą się. To by było na tyle, jeśli chodzi o ulubieńców kosmetycznych. Teraz przechodzimy do kategorii zupełnie innej. Chciałabym Wam polecić coś do picia. Jest to nowy napój H dwa Owoc.
Jest to napój z jabłek, winogron, a także truskawek z witaminą E. Jest na bazie krystalicznej wody, smakowity, owocowy. Oczywiście najlepiej smakuje schłodzony, a w upalne dni każdy z nas potrzebuje czegoś, co ugasi jego pragnienie. Ten napój na tle innych jest wyjątkowy, bo w ogóle nie zawiera cukrów. Jeśli chodzi o żywność, moim ulubionym batonem jest Lusette mleczne. Od dłuższego czasu również nie jestem w stanie sobie wyobrazić dnia ani kanapki bez almette z ziołami. Naprawdę przepyszny serek. Powiem Wam szczerze, nigdy nie lubiłam kawy, a zwłaszcza tej czarnuchy. Po prostu dla mnie czarna kawa to jest obrzydlistwo, okropieństwo. Ale zdarza się czasami, że w ogóle nie mam energii, jestem przemęczona i wtedy sięgam po kawę mrożoną, jakieś cappuccino albo latte, macchiato, cokolwiek. Ostatnio moim ulubieńcem jest napój kawowy o smaku rodzynek z rumem z Mokate. Bardzo fajne, wiosenne opakowanie, edycja limitowana. Kolejni moi ulubieńcy są już z kategorii modowej. Leginsy w egzotyczne printy. Jak widzicie, są naprawdę przepiękne. Tygrys, kwiatki, palmy. Jestem pewna, że tego lata będą mi wiernie służyły i będą dopełnieniem każdej stylizacji. Dziękuję serdecznie za uwagę, za obejrzenie. Ten filmik powstał na Wasze życzenie. Przed moją wakacyjną przerwą chcieliście, abym jeszcze wstawiła jakiś filmik, więc proszę bardzo, nagrałam, przygotowałam. Wielu z Was zarzuciło mi, że chodzi mi tylko o popularność, o suby i tym podobne, ale wcale tak nie jest, bo ja już tyle lat nagrywam na YouTube, wiele tutaj nie osiągnęłam, więc gdybym tego nie lubiła i gdyby to nie było moją pasją, po prostu dawno temu bym przestała, więc to też musicie zrozumieć. Mam nadzieję, że moja wakacyjna przerwa wyjdzie mi na dobre i moja oglądalność poprawi się. Życzę Wam miłych wakacji, abyście spędzili je w cudownych miejscach, w blasku słońca i do zobaczenia za jakiś czas. Trzymajcie się, pa pa!